Cześć, z tej strony fomeber, witam was ponownie. Tylko zasejwuję grę, bo nie zasejwowałem. Na początku się od razu uleczę. Kurczę, no lecz się. I tutaj coś przed chwilą słyszałem chyba, że maszynki będą. Ja je słyszę. Fuck, fuck. No. Dobra, kusza jest jednak bardziej skuteczna, jakby nie patrzeć. Ta broń strzela też dwoma rodzajami. Lewy przycisk myszy, taka śrutówka jakby, a prawy są takie bomby. Po chwili one wybuchają. A, to do tego potrzebny nam był klucz. O, fuck! A, cienias. Dobra. Ile mamy tego leczenia w ogóle? 3 tylko. Nie, nie, nie. Za mało. Muszę mocą się w takim razie uleczyć. A nie, tam mamy apteczkę. Dobra, dobra, widzę. Push. Zawsze sobie ustawiam. Gdzie tu jest coś do naciśnięcia? O, shit. O, ja wiem, co tu będzie. Tu będzie nasz pierwszy... Czemu ci nagle wszyscy biegną? Uuu, niedobrze. <laughs> <clears throat> Coś mi mówi, że będę miał lipę. Chodź tu! Będę za tobą biegł do cholery. <sighs> Windę musimy sobie przywołać. Pusta. Tu nie jest jakieś tajemne przejście. Fuck! Więcej was nie było. A niech se idzie. Znowu żeś przyszedł.
Teraz otworzyłem drzwi. O fuck! O! Muszę być bardziej ostrożny. Małe pomieszczenie do walki. Wychodzę stąd. Fuck. Nie mam już leczenia. No i o tym właśnie mówiłem. Ha. Dobra, dojdę do tego miejsca jeszcze raz. Coś dzisiaj mi nie idzie. <clears throat> Jeszcze raz do tego miejsca dojdę i za chwilę się widzimy z powrotem. Dobra, jestem z powrotem z wami w tym samym miejscu. Już go pokonałem oczywiście. <laughs> Weźmiemy sobie osłonkę. I zaraz stąd spadamy. Użyłem tym razem błyskawicy. Za chwilę wam pokażę, jak ona działa. No, tu już Jedi nie było. <laughs> Ale dobrze. Amunicja. Mamy full. Więc zmierzamy do drzwi. Mam nadzieję, że tu już nic na mnie nie będzie czekało. Ani nikt. Dobra. Czyli teraz będzie misja 14 za chwilę. Ty myślisz, że ja za tobą będę biegał? Całą planszę. Chodź tu. Kurde. Ja nie mogę, dobra. Speed. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. <clears throat> No i to jest pierwszy nasz boss.
Ah, the prodigal Jedi. Have you come seeking vengeance? Oh, that's not very Jedi-like.
Where's your master, apprentice?
Dessan sends his regards, but is far too busy in the Valley of the Jedi to personally dispose of his pawns.
What?
You still don't know, do you? Dessan followed you to the Valley of the Jedi. Even now, hundreds of Dessan's loyal followers are drinking deeply from the valley's power, becoming reborn in the glory of the Force. And we owe it all to you.
Then you killed Jan?
That's right. We killed your woman to make you angry. Angry enough to cast aside your promises and rashly seek out the power of the valley. Just think of it.
Będziemy z nim walczyć oczywiście.
Her death and your failure will be celebrated for eons to come as the events that brought about the era of Dessan.
Nie będzie łatwo, od razu mówię.
Congratulations.
Stop talking!
Niedobrze, <laughs> niedobrze. I teraz... Wow. Bo ona mnie przyciągnęła. Robię save'a.
I don't think so.
I don't think so.
How dare you?
Fuck! No przecież wyleciała za mapę. Co uciekasz? Fuck, zaraz padnę. Nie jest zbyt dobrze. Odczep się. Leczenie, leczenie, leczenie. O! Mówiłem, że z nią nie będzie łatwo. Load. Dobra, dobra, dobra. Wszystko jest pod kontrolą, nie martwcie się. <laughs> Za którymś razem ją pokonam. <clears throat> No, come on. Chodź tu. Nie możemy za blisko też podchodzić z interakcją z nią. Bo... No właśnie, bo się stanie to. Dobra, dobra. No kurde, ale to się długo wczytuje, no.
Oh, no, you don't.
No co? A, ty kurde. Nienawidzę cię. Odwal się ode mnie. Where are you, bitches? Through yourself. No, dostała przecież, dude! O kurde. Nie mamy już leczenia, od razu mówię. Dlatego muszę uciekać. No! Odwal się. Where is she?
Daj mi spokój. Lecz się, lecz. Cholera, cholera. Coś mi się wydaje, że nie jest zbyt dobrze. Odczep się. Dobra, tu jesteśmy na razie bezpieczni. Dobrze idzie, bo już ją trochę poharataliśmy, więc za chwilę podejrzewam, że damy radę. Tylko muszę... O, fuck. Tylko muszę się uleczyć. Ale coś mi się wydaje, że się nam to nie uda. Odwal się. Daj mi święty spokój. Wszystkiego próbuję w ogóle. Co ty tym prądem próbujesz? No a kurde, escape mi się włączył. No tak! Dobra. Myślę, że już przegramy tutaj. Patrzcie, sama się zabiła. Dobre, dobre, dobre to było. Nie mogę. Tak, teraz nagle ją możesz dusić.
Don't! Mercy!
The kind of mercy you showed Jan?
She lives! I can tell you where she is!
Liar! I saw her die!
Think, what did you really see? What did you really hear? Do you believe we'd risk killing one of the only two people who knew the location of the Valley of the Jedi?
Where is she?
That <coughs> hauler will take you to our base in the Lenico Belt. That's where Galek's ship, the Doomgiver, is docked. It's also where he's keeping your woman for further interrogations.
Why should I believe you?
Because I'm not brave enough to die!
Ja bym ją zabił.
Get out of my sight.
What?
You heard me. Go and pray that I find your master before he finds you.
W sumie zabiliśmy ją szczęściem. Znaczy się zabiliśmy. Nie, my jej nie zabiliśmy. Ech. Fartem z nią wygraliśmy. Może w ten sposób. Trochę żałuję, że to tak wyglądało. No chciałem naprawdę z nią powalczyć, ale no widzieliście, że to jest trudne. Mimo że gram na Padawan, czyli to było easy. Tak, to jest easy mniej więcej. Dlatego ja wziąłem sobie taki poziom, a nie inny, żeby troszeczkę móc z nią powalczyć.
Thanks for the help, Lando, but I thought you were going to be working with the security forces.
A i tak sami widzieliście, że nie było łatwo.
I was, but I got a better idea. But what are you doing in that hauler?
I'm heading for the Lenico Belt.
Lenico? What's Dessan doing there? That asteroid belt is in the middle of nowhere.
I teraz mamy misję 14.
I don't know, but I'm gonna find out. Jan may be there.
Jan's alive?
Maybe. I don't know. Listen, you've got to find Skywalker and tell him that the Valley of the Jedi has been invaded.
What? What's the Valley got to do with this?
Just tell him.
Okay, I don't understand half of it, but okay. May the Force be with you, Kyle.
We'll see.
Misję 14 albo 13, Boże, już nie pamiętam. Za każdym razem po nagraniu odcinków sobie sprawdzam i liczę, zliczam i zapisuję to sobie, bo no lubię wiedzieć, która to misja, bo tak w sumie przeszedłem tą grę chyba z 3-4 razy, a szczerze wam powiem, że nie wiem, ile jest w niej misji, a to nigdzie nie piszę. A ja po prostu jestem ciekawy. Tak z własnej ciekawości chciałem właśnie zobaczyć, ile jest misji.
Automated Transport 1-138 on final approach to Cairn installation.
Wow, tego nie pamiętam.
Cortosis Removal Unit, please stand by to board transport ship.
Affirmative, sir. Cortosis removal team standing by.
A, misję już pamiętam, okej. W tej misji mogę wam mogę wam trochę zaspoilerować, że będzie tutaj Luke Skywalker w tym odcinku. Znaczy w tej misji, ale nie w tym odcinku, bo już tutaj mam 14 minut.
Did you happen to get down to the armory? Not yet.
Pierwsze co, to ja się muszę uleczyć.
We're getting some new blasters from our...
Uleczę się.
Yeah, that'd be nice. This thing hasn't been too accurate.
Gdzie oni są? Leczenia zwykłego nie mam. Save'a zrobię. Dobra, w sumie może zacznę już tą misję w następnym odcinku.
I transferred here from Artist Mines, just before the rebels attacked.
O, tam są na górze.
Too bad, you could have seen some good action. I hear we might be next.
Leczymy się jeszcze raz. Zapiszę. I
Did you hear that? Hear what? I don't know.
dużo ich tu.
Just something. No, I don't hear a thing.
Dobra. Leczę się ostatni raz. O fuck, on tu idzie. Dobra. Save. Trzymam was, będę was trzymał w napięciu. Co zrobię z tym sklonem. No i żegnałem się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.